Został mi podesłany bardzo dziwny plik o bardzo nietypowej nazwie, jak widać. Nie otwieraj tego pliku i jakaś emotka tutaj jest, chyba to jest dynia. Nie wiem, co to jest, ale nie omieszkam sobie to sprawdzić, bo jest właśnie z Pokémon. Tak jak wspominałem w ostatnim filmie, w ostatnich dwóch filmach w sumie, mamy ten straszny miesiąc, więc tutaj trzeba grać w horrorki, trzeba grać w horrory, trzeba się cieszyć tym cudownym klimatem, cudownym październikowym klimatem, zatem zaczynajmy. Czy to mi spali komputer, czy to mi zhakuje płytę główną, czy... Czy co się wydarzy? Zaraz się pewnie dowiemy. Okej, odpaliłem tą grę, odpaliłem to coś. Okazuje się, że to jest jakaś pewnie straszna gra z nie wiadomo jakiej strony. Tak naprawdę to pewnie kolejna gra itch kropka io. My lubimy gry z itch kropka io, my kochamy gry, które są pikselowe, które mają ten filtr, wiecie, imitujący stare gry, albo są właśnie w tej takiej pikselowej otoczce, bo te horrory są takie fajniejsze w odbiorze jak dla mnie. Ja lubię tego typu gry. Zobaczymy, co tu się dzieje i po co tu przyszliśmy. Jesteśmy w grze pod nazwą Cubicle. Co będziemy tu robić? Nie wiem, ale widzę, że mamy tutaj pięć różnych endingów, które możemy znaleźć. Czy uda nam się znaleźć wszystkie? Nie mam pojęcia i nie mam też pojęcia, jak długa jest ta gra, ale zobaczymy. Zgadując, że to jest gierka z itch kropka io, pewnie to nie jest zbyt długi horror, ale właśnie podłożę sobie grę, żeby ona była bardzo głośna, bo wydaje mi się, że jest trochę cicha. Niech będzie może w ten sposób. Zaczynajmy, zobaczmy, o co tu chodzi. Hello, e, dzwonię do ciebie, żeby cię poinformować, że zostałeś wybrany. Dzisiejszą twoją pracą będzie e, wyczyszczenie tego pomieszczenia, zgaduję. To całe biuro jest całkiem małe, więc nie będziesz miał zbyt dużo rzeczy do zrobienia. Lista z twoim zadaniem jest pozostawiona w, przy wejściu. W razie gdybyś zaczął pracować, gdybyś zaczął pracować późno, światła mogą się wyłączyć, żeby zaoszczędzić energię po północy. Okej, to mi się nie podoba, że się światła tu będą gasić. Mamy exit, mamy dirtness. Mamy brudne okna, I guess. E, dobra, to jest biurowiec, typ, typowy biurowiec. Korpo szczurów. Możemy tu zaglądać do szafek. Czy ktoś nie pozostawił tutaj czegoś pysznego dla nas? Jakiegoś snacka albo coś. Czekajcie, ja bym sobie w sumie e, troszeczkę zwiększył tutaj czułość mojej myszy sobie trochę zwiększymy, bo trochę mi to dziwnie chodzi. O, o dobra, teraz ja przegiąłem pałę, jak mam być szczery, może dajmy tak? Dobra, niech będzie tak, niech będzie tak, niech będzie tak, dobra. Tutaj wejście w ogóle, mogę wyjść? Czekaj, jeszcze sobie zmienię, bo to masakra jest. Dobra, mogę wyjść? Ta, e, tam było coś dziwnego w tym, tej, w tej placówce, w tym miejscu. Zdecydowałeś, że będziesz jakby słuchał swojego sumienia i po prostu odejdziesz. Kiedy wracałeś do domu, po prostu zastanawiałeś się, czy to była dobra decyzja. Okej. <laughs> Okay. Bad vibes, czyli mamy pierwsze zakończenie, dobra. Spodziewałem się, że tutaj mogą być takie, wiecie, zakończenia, takie triki, takie szybkie, bo to pewnie nie będzie długa gra, ale <laughs> fajnie, że już się udało nam w pierwszych minutach filmu odnaleźć pierwsze zakończenie. Nie spodziewałem się, że tak to będzie wyglądać, ale takie zakończenia też muszą być i patrząc na to, że ich jest aż pięć, no to, no to nawet mnie to nie dziwi. Dobra, o, mamy tutaj, patrzcie, zakończenie pierwsze z pięciu. Idziemy, idziemy szukać dalej, idziemy szukać dalej kolejnych zakończeń, to już znamy. Dobra, czy ja tam widziałem kogoś na tej cutscence? Czy cutscence? Nie, nie mam pojęcia, jak mam to interpretować. Mogę to podnieść? Nie mogę trashcana podnieść? Dobra, czekajcie. Jakie mamy zadania? Posprzątaj podłogi. Trzy podłogi muszę posprzątać. Muszę wyczyścić okna cztery i wyrzucić śmieci. Pięć kubów ze śmiećmi. Dobra, niech będzie. Tam jest jakiś misio. Chcę zobaczyć misia. Co to jest? To jest donat. Okej, mam ciastko. Z tego ciastka wychodzi jakaś dziwna rzecz. A ta druga się nawet go nie trzyma. Nie mam pojęcia, jak ja mam to traktować, ale... To chyba się zalicza jako śmieci? Tak, tak, muszę podnieść śmieci, dobra. Czyli nie będę musiał wyrzucać jakby tego trashbaga, potem wychodząc, wiecie, z tego budynku i umierając od jakiegoś dziwnego kolegi, który tu przyjdzie i albo będzie czekał na mnie. Dobra, czy to są śmieci? To nie są śmieci. No to mogę zajrzeć? No wiecie co, ja sobie pozostawiam otwarte te wszystkie szuflady, bo... O, coś tu jest. Nowy pracownik miał bardzo złe maniery. Upuszczał cały czas jedzenie na podłogę. To, to, to trochę tak, jakbym pracował ze świnią. <laughs> Nie zazdroszczę kolegi, prawda? Muszę znaleźć nową pracę bardzo szybko. Dobra, to ciekawa notka od jakiegoś pracownika, który tutaj pracował. Zgaduję, że go tu już nie ma, bo tutaj byłoby jego siedzenie, a go nie ma. Widzicie, przy każdym innym jest, tutaj nie ma i nie ma też nic na półeczce, nic tu to dosłownie nie ma. I jestem ciekaw, o kim on mówi. Czekaj, tutaj leżał śmieć, nie? To był pewnie ten od tego misia. Fajnego masz misia chociaż, dobra, ale jesteś śmieciarzem, więc nie, nie, nie lubimy takich kolegów. Dobra. Może się rozejrzymy tutaj. O, czekajcie, zobaczmy sobie wszystkie szafki, które są tylko możliwe. Dobra, to są... O! Jak się wystraszyłem, to ja mogę to wytrzeć rękami? Ty, no na błysk, elegancko, elegancko. Dobra, to lecimy z tym dalej. Spodziewałem się, że będę musiał użyć jakiegoś narzędzia, albo gąbki, albo szczotki. Nie wiem, czegokolwiek, a nie, nie rąk po prostu. Dobra, póki co jest fajnie, ale tam było w notatce na początku, że mogą wyłączyć tam światło, żeby zaoszczędzić energię po dwunastej. Ta nocna zmiana doprowadza mnie do szału. Kto pomyślał, że to byłoby dobry, że to był dobry pomysł wyłączać światła, kiedy wciąż ktoś tutaj jest w środku. Moje oczy umierają dosłownie od tego świecącego ekranu i przysięgam, że są to jakieś dźwięki dochodzące z sufitu. Ja też słyszę jakieś dźwięki teraz, jak o tym mówisz, kolego z kartki. Ale może to jest po prostu przeciąg? Może on się mylił? Ale faktycznie jest tutaj wzmianka o tym, że ktoś wyłącza światła, więc raczej się tego doczekamy prędzej czy później. Nie, nie wiem, czy mnie to cieszy, ale mamy drugiego śmiecia. Czy to się zaliczyło? Dosłownie, mam jeszcze dwa okna do umycia i dwa śmieci do zebrania. Może sprawdźmy tutaj. Lock. O! Czemu to było takie głośne? <laughs> Czekaj, mogę sobie to sprawdzić. Mogę coś tutaj znaleźć w środku? Nic nie widzę.
Dobra, może ja się pośpieszę troszeczkę, bo wiecie, zaraz ta dwunasta przyjdzie do nas i zgaduję, że nie tylko godzina do nas przyjdzie. Bo wiecie, w takiego typu grach na pewno nie może być zbyt przyjemnie. To nie może się skończyć dobrze. Ale mamy pięć endingów, więc jak się kończą inne endingi? Dobra, weźmy tego donata. O, i tu mam jakiś kolejny śmietnik. Jak to shift to run? Jak to shift to run? Ja nie chcę shift to run. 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 O kurwa. To się źle skończy. Ja nie wiem, gdzie iść. Czy tu, czy tu będzie bezpiecznie? Czy ja robię dobrze? Nie wiem. Dobra, myj to. O kurwa, co to jest? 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 Co to, co, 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 co to? Mogę stąd wyjść? To, to wygląda, jakbym mógł to odwrócić, odkręcić. Ale nie mam screwdrivera. Nie wiem, jakiś szczur mnie gonił? O co tu chodzi? Czekaj. Zadanie. Dobra, mam to zrobione. Jeszcze jedne, jeden, jeden śmieć. To pewnie od tego szczura chodzi. I muszę jeszcze wysprzątać podłogi. Ale ja nie mam... Aha, ja nie muszę tego robić. Myślałem, że ja będę musiał znaleźć jakąś, wiecie, jakiś brum, jakąś szczotkę. Coś takiego. Ale chyba nie. Czy to jest śmieć? Nie. Kolejna kartka. O kurwa, to szczuras, faktycznie to szczuras! To szczuras, to szczuras, to szczuras, gruby, wielki, paskudny. Czekaj, bo tam była kartka. O! Przy okazji donat jeszcze kolejny. Gdzie był śmietnik? Czekaj, przeczytaj to jeszcze raz. Dobra, ostatnio biuro jest całkiem puste. Jestem tutaj odkąd dosłownie pamiętam, od, od samego początku i nigdy czegoś takiego nie widziałem. Nawet moje ulubione picie z vendingowej maszyny jest, nie, nie ma go tutaj. Powiedziałem o tym szefowi, że jest jakiś error, kiedy... Co? Jakiś kod? Czekaj, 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 jakiś kod, o jakiś kodzie tu mówi. To jest ta jego maszyna, tak? sześć trzy siedem osiem. Do czego będzie mi ten kod potrzebny? Bo zgaduję, że on tutaj nie jest dla jaj. Dobra, tu nic nie ma. Więc goni jest jakaś wielka, przerośnięta mysz. I don't like it.
Gryzie! Gryzie, ła, nie ugryzł mnie, ugryzł mnie, pomylił mnie z serem chyba, I guess, nie wiem. Daj mi przeczytać kartkę, to była kartka, to była kartka gdzieś. Zgubiłem się. O tutaj. Richard zaginął jakiś yy, w tym tygodniu. Szef powiedział, że po prostu jest na wakacjach, a po prostu odszedł, odszedł z pracy. Ale nie wierzę w to. Pracował ze mną nad jakimś projektem i był bardzo sfokusowany na, ten, na tym punkcie. Ostatni raz, kiedy go widziałem, to było gdzieś na nocnej zmianie. Czyli co, szczuras go wpierdolił, zgaduję? Niedobrze, bardzo niedobrze. Dobra, ale ja mam tutaj rzeczy do zrobienia. Czy coś, cześć, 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 cześć to. Dobra, mamy to, mamy to chyba. Gdzie jest jeszcze jakaś podłoga? Czekaj, bo jeszcze raz biegnie. O kurwa! Nie, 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 nie. Okej. Ile mi tego zostało? Jeszcze jedna podłoga. Ale gdzie? Czemu to jest zamknięte? Czy ja mogę znaleźć jakiś klucz tutaj? Dobra. Gdzie jest ta podłoga brudna ostatnia? Gdzie jest ta podłoga? O, jest tutaj, jest tutaj. Okej. To mogę uciec teraz w tym, w tym momencie? Dobra, uciekamy. Zobaczymy, co się wydarzy. Okej, job finished. Pomimo tego, że byłem w niebezpieczeństwie, nie mogłeś pozwolić zawieść tych, którzy cię zatrudnili tutaj i zaufali ci po prostu a propos tej pracy, coś takiego. Okej, więc <laughs> niech będzie, mamy drugie zakończenie. Mamy drugie, ale jak ja mam zrobić jeszcze kolejne trzy zakończenia? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale to może mieć związek z tymi... Okej, to jest to samo, czyli notki się, się jakby nie zmieniają. Dobra, to co ja mogę tu jeszcze zrobić? Mogę to odkręcić jakoś paluchem? Chyba nie mogę. Ale jak ja mógłbym właśnie... A, pewnie kolejne zakończenie będzie się kończyło tak, że mnie dopadnie ten szczuras, nie? Więc to byśmy mieli trzy. No i gdzie, gdzie są pozostałe dwa? Co to jest? Ty, czekoladki. E, smacznego?
No i co? <laughs> Opierdzieliłem. Kupiłem czekoladę... Kurwa, ale się wystraszyłem. Dlaczego żygasz, jak czytam, no? Nie, nie żygaj. Kupiłem czekoladki e, z jakiegoś tutaj... Ej, czy ja umrę? Kupiłem czekoladki ze sklepu, który mi poleciłeś. Jestem pewny, że to będzie świetny prezent dla mojego szefa. <laughs> Zajebisty! Zajebisty prezent, naprawdę. Umarłem, bo zjadłem czekoladki. Zjedzenie kilku czekoladek kosztowało ci dużo więcej niż tylko sobie myślałeś. Więc tak wygląda trzecie zakończenie w tej grze. Ej, ale czemu ja nie znalazłem tych czekoladek wcześniej? O co chodzi? Dobra, mamy trzy na pięć. Oczywiście ja sobie nie omieszkam sprawdzić każdego możliwego zakończenia w tej grze. Więc zgaduję, że kolejne zakończenie to na pewno będzie po um um umarciu? Po, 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 po tym, jak nas dopadnie pan Wielki Szczur. A skąd ja to mam? What? Chwila. Skąd ja to wyci... Ej, nie, dobra, ja jestem teraz... Jestem rozdupcony, skonfundowany, oszołomiony. O co chodzi? Skąd ja klamkę wyciągnąłem? Skąd ja to mam? Okej, czyli zgaduję, że to jest kolejne zakończenie, więc zakończenie będzie teraz takie, że... Czekaj, sobie tą broń może wyrzucę tutaj. Muszę teraz pewnie wziąć wszystkie rzeczy, powyrzucać, aż będzie dwunasta. Niech ta broń tu leży na środku, tak. O kurw. Przepraszam. <laughs> To się strzela na E, ja nie wiem, kto wpadł na ten pomysł, ale no, no cóż. Wyczyśćmy wszystkie rzeczy, bo zgaduję, że czas leci wtedy, kiedy ja progresuję tu w jakiś sposób. I wtedy, jak już wszystko będzie cacy, będzie zgasi światło i przyjdzie do nas szczuras. I my go zabijemy. Spróbujemy go zabić. Może się da, może się nie da, może to nawet nie jest ostatnie zakończenie, nie wiem. Nie mam pojęcia, ale zgaduję. O, o, o. Dobra, dawaj to. Gdzie jest szczuras? Pokaż się. Pokaż się, gadzino. Na E się strzela. I na lewym przycisku myszy. Nie kumam tego, ale no cóż, nie będę się z tym kłócił. Dobra, gdzie jest szczur? Pokaż się. Szczuras. O, tu są te czekoladki. Okej. Gdzie jest szczuras? Halo? Panie szczurze. No gdzie on jest? Teraz się nie pokażesz, prawda? Nie mam amunicji. Nie no, jaja se robisz.
Nie. No ja nawet nie wiem, skąd ja to wziąłem. Mi się wydaje, że to podniosłem z tej jednej z tych szafek, ale wcześniej tego nie widziałem tutaj. Dobra, to po prostu dam się zabić temu szczurowi i tyle. Bo nie mam nawet jak go zabić, bo <laughs> nie wiedziałem, że mam ograniczoną amunicję, no okej. Dawaj to. O, idzie. Dobra, chodźmy go znaleźć. Ej, szczuras, ono. Co ty tańczysz? Co to jest? <laughs> Co to jest? O no, zabił mnie. Szczuras się pojawił i zaczął yy, bardzo powoli gryźć twoje ciało. Twoje, nie, nie wiem. No i po jakiejś chwili po prostu nawet kropla krwi ani kawałka mięsa po tobie nie zostało. Więc y, zostaliśmy zjedzeni. Consumed. Więc zgaduję, że tak skończył nasz y, kolega, który pracował z nami nad projektem i był nad nim na tyle bardzo sfokusowany, że nawet nie zauważył, że jakiś szczuras go postanowił wpierdolić, więc tak się skończyła jego historia. Zakończymy to w dobrym stylu. Musimy znaleźć tą spluwę i ja idę zobaczyć właśnie, czy ona nie była tutaj gdzieś w tym jednym z tych lokerów. Gdzie to jest? To nie tu, to nie tu. Gdzie to jest? Bo tym, tym razem na pewno nie, nie, nie wykorzystam wszystkich naboi strzelając w ściany. Jakby też nie miałem pojęcia, że, że mogę, wiecie. <laughs> Że mogę, mogę po prostu wykorzystać, wykorzystać całą amunicję. Ty, ale teraz nie ma tego? Czy co? No ja to wcześniej wyciągnąłem z tej strony, o co tu chodzi? Jakoś tutaj naklikałem, może to muszę jakoś otworzyć? O, to prze... o, o, przebugowałem to, zobaczcie, przebugowałem to ponownie. Klikając jakby bo bokiem tutaj, jakby trafiłem w ten pistolet, który był w tej szufladzie. To w takim razie jak ja mogę go otworzyć? Może ja muszę znaleźć klucz w jakiejś, wiecie, z szafek tutaj. A sprawdzę tak z czystej ciekawości, czy gdzieś ten klucz tutaj powinien leżeć. Dobra, ja to wyrzucę, bo ja zaraz zmarnuję znowu wszystko, a to nie o to chodzi. Nic nie ma. Ale to byłoby głupie, gdyby był klucz schowany w szafce do szafki, w szafce obok, nie? Może kluczyk tu w kubku, w kubku jakimś taki z kotem? Nie? Nie będzie? Dobra, to jest ta informacja o tym naszym ziomku, co został zjedzony. Prawdopodobnie. O, mogę ten kod tutaj wpisać. Ej, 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 dobra, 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 to ten, ten kod, ten, gdzie, ten, gdzie, ten, gdzie ten kod, gdzie ten kod, gdzie ten kod był? Tutaj? sześć, trzy, siedem, osiem, dobra. sześć, trzy, siedem, osiem.
Aha, dobra, normalnie jak w Granny, nie? Takie są tutaj taski. <laughs> Jak wiecie, że, że mamy zdobyć jakiś tam item, robiąc jakiś, jakiś, wiecie, wcześniej jakiś task czy coś. Dosłownie mi to daje vibe jak z Granny, nie? Kiedyś grałem trochę w Granny, jakiś tam remake i też w, chyba w podstawkę. Fajnie się dosyć grało tą grę. To były takie początki właśnie, kiedy te, te gry zdobywały taką popularność, właśnie jak Hello Neighbor czy, czy właśnie Granny. Tutaj to to jest. Mamy też jakąś notkę. Chwila. A nie, to nie jest notka. To jest po prostu miejsce, gdzie, gdzie powinna leżeć ta spluwa, ale ja ją prze-, przebugowałem przez te wszystkie... Przebugowałem to przez ściankę tej, tej gablotki. Fajnie, że się coś takiego dało odkryć. Dobra, spluwę sobie dropnę tutaj. Dosłownie się czuję, jakbym grał w Granny, nie? Jakąś taką pół, pół wersję Granny, nie? Że czekam teraz właśnie, aż Granny do mnie przyjdzie, żeby móc ją postrzelić właśnie jakimś tym... Żebym mógł ją postrzelić jakimś pistoletem, czy, czy czymś usypiającym, tak jak to w Granny było, albo jakąś spluwą, która go wywalała albo dziadka, albo babkę na tam jakiś tam jakiś czas. Jeszcze zrobię tutaj kilka... A czekaj, daj mi jeszcze tego donata tutaj. Może to zadziała? Zadziała, dobra, zajebiście. Biorę spluwę i szukamy szczurasa. Gdzie jesteś, szczurasie? Chcę zobaczyć zakończenie z tobą. Może umyję to, to wiecie, ruszy dupę? Może to go, wiecie, przywoła? Halo, gdzie jesteś? O, o, jest, jest. Słyszę go. Gdzie on jest? Gdzieś tutaj. Ja pierdolę, jak się wystraszyłem, kurwa mać. Przepraszam, <laughs> ale wystraszyłem się na, na śmierć. Dobra, jeden strzał oddany i uciekł. Wyłaź. Wiem, że gdzieś się tu chowasz. To ja myślałem, że on będzie mnie szarżował albo coś, a nie, że ucieknie po strzale. Nie spodziewałem się tego, ale musimy go znaleźć. Ty dobrze wiesz, że to się musi tak skończyć. Nie możesz pożerać moich kolegów z pracy, moich ko- O, coworkerów, kurwa! Hmm. Wiecie, co to znaczy, nie? Ech, czyli ja nie mogę chybić ani razu, tak? Żeby jakby się go pozbyć. To... O nie, ty. <laughs> Co się z tobą stało, ej? <laughs> <laughs> Ale se leży. Ej, czemu się tak ciemno robi? Ej. Terminated. Zdołałeś znaleźć broń. And defend yourself, ending the monster's life and escaping afterwards. Dobra, okej, więc udało nam się szkodnika zabić. I tak się kończy ostatnie zakończenie. Więc tak to wygląda. Dobra, pokonaliśmy szczurasa. Congratulations for getting all the endings. We hope you had fun and maybe got a little scared. You want to support, da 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 da. Fajna gierka, taka króciutki horrorek, fajny na, na wieczorek, żeby sobie tutaj zagrać. Polecamy sobie spróbować. Gierkę można znaleźć na itch kropka io. Wiecie, tam gdzie są wszystkie te fajne horrorowe gry. Mi, mi jakby ten plik nie pożarł komputera, nie zniszczył płyty głównej, więc chyba jest safe. Chyba jest safe, ale wiecie, uważajcie na siebie. Mam nadzieję, że wam się miło oglądało. To był Cubicle. See ya. See ya.